Cześć, ja jestem DawidosGames, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Days Gone i kontynuujemy sobie misję.
Hej, to musi być to. Bingo. Podtrzymaj to, a ja wyciągnę.
A może ja to wyciągnę? Co, ciągle mi nie ufasz?
Tak się składa, że ufam. Chodź, spieprzamy stąd.
Skizo, chciałem ci podziękować,
Nie, spoko, ziom.
że tu ze mną przyszedłeś, że pomagasz.
Jezu, weź już.
Ale serio, bo nie za bardzo nas chcieli w Lost Lake.
Weź, daj spokój, dobra?
No dobra, Skizo, jak już wrócimy do obozu, może pozwolisz... Co ty robisz?
Sorry, brachu. To jedyny sposób.
Ale frajer. Ale gnój. No to nas załatwił. Tego się nie spodziewałem.
Wiesz może, kim jestem?
Nie. Myślałem, że wieczyści nie mają imion.
Weszliśmy na ścieżkę. Moi wierni. Moi wierni pozbyli się swoich imion. Wszyscy poza mną. Na razie.
Aha. Carlos. Jesse.
Pamiętasz?
Jesse, co do chuja?
Zachowałem imię. I wspomnienia też. Tego jak ty, Boozer i Jersey Jim trzymaliście mnie. Kiedy Jack przyłożył mi do pleców palnik.
Jesse, to było dawno temu, naprawdę nie mieliśmy... A!
Ała.
O tak. Pamiętam krzyki, nic nie szkodzi. Pamiętam też, że nauczyłem się wtedy czegoś jeszcze czegoś ważnego. Wszystko w tobie. Wszystko, co sprawia, że jesteś sobą. O, można to wypalić.
Dopóki zostanie tylko twoje imię. Właśnie takie są świrusy. To też już wiem. Dlatego musimy być tacy jak oni.
Okej. To robimy to, czy zagadasz mi na śmierć?
O, ależ robimy. Deaconie St. John. Ale chyba nie będziemy sami, co? O nie! Nie robimy! Nie możemy tego zrobić bez Boozera, nie uważasz? Musimy skończyć to razem. Nasza trójka. O Boże! Dajesz! O tak. Jeden z głowy. Został jeszcze jakiś tuzin. A może więcej? Co za szczęście, że my trzej, ty, ja i Boozer wciąż żyjemy. I spotkaliśmy się tu, kiedy świat się kończy.
Kurwa, co zrobiłeś Boozerowi?
O, jeszcze go nie ma. Ale będzie. Wkrótce.
Ale świr.
Czyli to ty. Widziałam, jak cię przynieśli.
Lisa.
Nie. Nie nazywam się tak. Weszłam na ścieżkę. Już nie mam żadnego imienia. My nie mamy imion. Wszyscy. Wszyscy moi bliscy. Nie żyją.
Lisa. Posłuchaj.
Wiesz może, czemu jesteśmy jak oni? Jak świrusy?
Nie.
Bo nie mają pojęcia, co stracili. Kogo stracili.
O. Teraz będziemy musieli się wydostać chyba, nie?
Lisa?
Ale mu przypolał ta ręka.
Lisa! Nie ma jej.
Przyjdzie uwolni. Zatrać ciało to puste. Poczuj pustkę, którą jest jego. Cię uwolni. Uwolnij cię uwolni. Ciało to puste naczynie.
Nie mogą mnie zauważyć.
Tniemy je, cię uwolni.
Jeśli mnie zobaczą, zwalą mi to wszystko prosto na głowę.
Pieprzone świry.
Daj mi szansę. Muszę ci pomogę znaleźć ścieżkę.
Ból cię uwolni.
Nie da rady.
Twoje ciało to puste naczynie.
Jeden umysł, tak, jasne.
Czujesz to?
Dowiedzieć się, gdzie trzymają rzeczy.
Czujesz to?
Zyskać swój sprzęt.
Blizny sięgają głęboko. Wytną twoje imię. Pozostawią cię z jednym umysłem.
Dobra. Ciekawe skąd on ma ten nóż, nie? Aha, bo tam mu zostawiła Alisa, no da.
No, łatwa sprawa. Ognisko. Gdzie do chuja jest ognisko? To ognisko. Chyba trudno je przegapić.
Ciu, ten tu się tnie na całego. Ale świr. Pomoga ci.
Tam jest. No to gdzie moje rzeczy?
Następny.
Nie, czyli my tu nie mieli w lesie, no. Co tu? Tutaj chyba.
Tutaj. To musi być tutaj.
No.
Bingo.
Ale tu jest syf.
Ja to wezmę. Mam do ciebie pytanie, o co tu chodzi? Co? Ściągacie tutaj ludzi, ogłupiacie ich, kradniecie ich rzeczy. A potem co, wrzucacie to wszystko do tamtego ogniska? Tak to jest? Jezu Chryste. O, siema. Tak. Ale mam kolejne pytanie. Gdzie moja skóra?
Co?
Skóra, skórzana kurtka, cholerna skórzana kurtka. Kto ją ma?
Nie wiem.
Okej.
Czekaj, czekaj, właśnie poszedł! Zabrał ją i poszedł niedawno! Dołącz do nas.
Haha.
To tutaj.
Dobre pytanie, kurwa. Dołącz do nas, do takich świrów.
Co my tu mamy? Właśnie poszedł. To na pewno tędy. Świeże ślady.
Zagubieni tu są!
Tam jest. Hej. Zrób mi przysługę. Zdejmij to z siebie.
Nie, nie, nie! Wytniemy ci duszę!
Dzięki. Ukosz się, dupku.
Podążamy za Carlosem!
Gdzie oni się zabrali? Tu.
Ciebie nikt już nie odnajdzie.
Sam się ukosz, skurwysynu! Liso, Liso, posłuchaj mnie. Słuchaj, wiedzą, że mnie uwolniłaś. Tu nie jest bezpiecznie. Chodź ze mną, zanim... Dobra, nie musisz ze mną iść, ale nie możesz tu zostać. Inaczej cię zabiją. Rozumiesz, co mówię?
Tak.
Iść! Dobra, słuchaj. Biegnij najszybciej jak możesz. Trzymaj się z dala od dróg. I nie zatrzymuj się. Już.
Jesteśmy jednym umysłem.
O, wszystkie nasze rzeczy. No poważnie, tyle my wszystkiego mieli i wszystko nam zajebali. I po co my to wszystko kolekcjonowali? Ja pierdolę. Prawie nic nam nie zostawili. Kurwa, co za chora misja.
Tyle rzeczy przecież my mieli.
Boozer, jesteś tam? Boozer, jeśli mnie słyszysz, słuchaj, Skizzo, to on mnie wystawił. Wieczyści, Boozer, oni nadchodzą, ostrzeż Majka.
Musimy uciec. Ale słaby motor.
Muszę wrócić do maszyny. Gdzie mój motor? Muszę wrócić do maszyny. Był przy tym domu. Z ogniskiem. To tutaj. Potrzebnie dałem się namówić Skizowi na to gówno.
Kurde, i tyle rzeczy my stracili.
Ale jestem głupi. Mogłem to przewidzieć. Jakim cudem dałem mu się tak podejść?
Mam złe przeczucia. Nadchodzą! Zagubieni!
No to teraz na nowo wszystko trzeba zbierać. O! A my mamy... Ja, broń mamy chociaż. O, słabo, słabo. Tyle wszystkiego natracić.
Okej.
Głównie to mi o to chodzi. No zero wabików i zero bomb wabiących. Nie no, kurde. Ale lipa. Ale lipa.
Pieprzony Jesse Williamson. Carlos. Kawał niedojebanego chuja.
Własnym cieniem!
Jack powinien nie tylko wypalić ci tatuaż, Jesse. Powinien poderżnąć ci gardło.
Bomba, wabik. Aha, czyli z nich teraz co dropi, ja? No w sumie chuje mnie okradli, no to niech to dawają.
Już prawie. Boozer, obóz Lost Lake. Zgłoście się. Skizo jest już w drodze z wieczystymi. Słyszycie mnie? Czy ktoś mnie słyszy? Cholera. Lost Lake? Kurwa mać. Jest, jest. Wciąż tam jest.
O, moja maszynka.
Boozer? Jesteś tam? Ricky? Obóz Lost Lake. Jest tam kto?
Deacon.
Tak, to ja. Chwilę, zaczekaj.
Deacon, Mike wysłał za tobą ludzi.
Ricky, wieczyści polują na Boozera.
Dick? Nie, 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 nie!
Ej, nie strzelać, to Deacon! Żelazny Mike wysłał nas za tobą.
Wieczyści!
Nie zatrzymywać się, ja się nimi zajmę. Wracamy do obozu. Będę was ubezpieczał.
Trzeba ich powstrzymać! Następni!
Nie, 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 nie zatrzymywać się! Dalej! Prawie jesteśmy!
Kolejni wieczyści!
Widzę ich.
Samochód pułapka!
Chcą zablokować drogę!
Ominąć go! Nie zatrzymywać się, jasne?
Kurwa, muszę spieprzać!
Kurde, zabiją mi go.
Prawie jesteśmy. Jazda do wschodniej bramy, jasne? Do głównego mostu. Ja się odłączę. Dostanę się tam przez kładkę, przez moczary. Jeśli jest tam Boozer, niech wie, że szukają go wieczyści.
No.
Jasna sprawa. Hej, St. John! Powodzenia!
Dzięki. A jak jest tam Skizo, to trzeba zabić tego gnoja.
No i stało się.
Łukosze!
Nie, nie krzywdź mnie, proszę!
Hej, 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 nie, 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 hej, cii.
Proszę, proszę, proszę!
Już dobrze, nie zrobię ci krzywdy. Chodź, chodź.
Okej, okej.
Dobra, nie, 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 wszystko gra, rana jest płytka, nic ci nie będzie. Słuchaj mnie, słuchaj, patrz na mnie, patrz na mnie. Szukam Boozera i Skiza. Wiesz, o kim mówię? Wiesz może, gdzie są?
Nie, nie wiem, ja nic nie wiem tutaj. Wszystko po prostu wydarzyło się tak, tak szybko. Oni byli wszędzie, oni, znaczy się wieczyści, byli w całym obozie, zaczęli nas torturować i zabrali mnie, zabrali Jen, Ricka, Blake'a.
Aha, okej. Słuchaj, jak się nazywasz?
Nicole.
Nicole, wiesz, jak używać broni?
Tak.
Świetnie.
Tak.
Okej. Widzisz tamtą wieżę? Chcę, żebyś się tam wspięła, a potem połóż się na górze. Jak będą przychodzić wieczyści, upierdol im łby, a ja pójdę poszukać twoich kumpli, okej? Biegnij.
No. Akcja.
Ukosz się, dupku. Te dupki nie zabiją żadnych ludzi. Spoczywaj wiecznie. Okej. Mam cię.
Dziękuję.
Cicho, później podziękujesz. Kojarzycie Nicole, nie? Dobra, to słuchajcie. Kierujcie się na zachód, do kładki. Nicole będzie w wieży obserwacyjnej. Idźcie tam i pomóżcie jej. Nie chcę, żeby kolejni wieczyści przedostali się przez moczary, jasne?
Niebiosa mi cię zesłałeś, aż gorąco się modliłam.
Dobra, idź, idź!
Dziękuję.
W porządku, Nicole. Ja zrobiłem swoje. Teraz twoja kolej.
Ci dziękuję.
Dobra. Jademy z nimi.
Boozer! Buz! Ricky, jest tam kto?
Dick, myślałam, że cię straciłam. Nie wiem, co się dzieje. Widziałam Skiza z Boozerem.
Gdzie Ricky?
No nie, nie, nie.
Wieczyści włamują się do szpitala. Cholera.
Trzymaj się. Już tam lecę, czekaj na mnie.
Deacon?
Uwolnienie!
Nie!
Skurwa mać. Pieprzony frajer.
Buz! Ricky, jest tam kto?
Dobra.
Dick, myślałam, że cię straciłam.
Ricky, gdzie jest Boozer? Gdzie Skizo?
Nie wiem, co się dzieje. Widziałam Skiza z Boozerem.
Gdzie Ricky?
Dick, wieczyści włamują się do szpitala. Cholera.
Trzymaj się, już tam lecę, czekaj na mnie.
Deacon?
Kurde.
Nie!
O cholera, Ricky!
Dobra, w tym momencie będziemy kończyć odcinek.
Muszę się dostać do szpitala. Ona wie, gdzie jest Boozer.
Dzięki za oglądanie i cześć.